Siema, jestem MatiProZiom. To jest specjalny odcineczek z Hero Zero. Tak wiem, miałem nie <laughs> nagrywać z tego gry, z tych, z tych odcinków gry, ale jednak postanowiłem, że nagram odcinek, ponieważ chciałbym coś wam dzisiaj pokazać, nie? No, <laughs> no cóż, co mam powiedzieć, no. Poderosa jeden wbił jako pierwszy gracz na świecie tysięczny poziom, także wielkie gratki dla niego. On ogólnie gra na serwerze brazylijskim trzecim, jak jeżeli widzicie, albo nie widzicie. Statystyki jego się prezentują następująco. Statystyki ma bardzo, bardzo fajniutkie. Bardzo mi się podobają te statystyki. <laughs> No ale zobaczcie, jak komicznie to wygląda, nie? Tysięczny poziom. Aż się w gwiazdce nie mieści. <laughs> Kurwa, ale to jest naprawdę coś niesamowitego. No kurde, no co mam powiedzieć? Kozak konto. Tutaj opis oczywiście niezrozumiały dla nas jako Polaków, chyba że ktoś zna brazylijski czy tam portugalski, to może ktoś mi przetłumaczy, co to znaczy. No, także, także Poderosa jeden jako pierwszy gracz na świecie wbił tysięczny poziom, tak jak powiedziałem. Wszystkie wspomagacze ma, widzę, na pięćdziesiąt procent, także, ale co w sumie co się dziwić, skoro to jest topowy gracz. Nawet jeżeli chodzi o level, jest w drużynie masakrę. No, także bardzo zajebista aktywność, ale w końcu to, tutaj gra nasza legenda tutaj, prawda? Mają pięć trenów, także no super. Wspomagacze tam jakieś mają. I co tam jeszcze ciekawego u Poderosy? Słuchaj, zobaczymy może go kryjóweczkę jeszcze, zobaczymy, jak on tam wszystko robi. Ale w ogóle dziwi, dziwi mnie to strasznie, że warsztat ma na dwudziestym czwartym poziomie. To jest w ogóle coś, czego się chyba szczerze nikt chyba nie spodziewał. Centrala kryjówki na trzydziesty, także no jak na gracza, który ma tysięczny poziom, to jest taki średni wynik, powiedział, bym powiedział, bo to <clears throat> wiadomo, mogło być lepiej. Nie, tak nie ma na co narzekać. Widzę, że wszystkie miejsca odblokował sobie w kryjówce. Jak na topowego gracza przystało, to tak to właśnie wygląda. A jeżeli chodzi o polską topkę w levelu, to na razie póki co najlepszym Polakiem według poziomu jest Dinambros dwa, który aktualnie ma poziom dziewięćset osiemdziesiąty trzeci. On korzysta z band, nie wiem, czy Poderosa, Poderosa też korzystał z band, ale prawdopodobnie też, bo to tak szybko nie da się wbić tego poziomu. I ogólnie zanim, jak zdążyliście zauważyć lub nie, to dwóch Greków z greckiego czwartego serwera, ten gracz o dla mnie niewymawialnej nazwie greckiej i Tipaki mają po dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym poziomie i są z tej samej drużyny. I coś czuję, że oni będą następnymi graczami, znaczy to jest w sumie wiadome, będą następnymi graczami, którzy wbiją tysięczny poziom. Także no jest tutaj rywalizacja. A jeżeli chodzi o to, czy wrócę do gry, to nie wrócę, tak jak powiedziałem. Ja nagrywam tylko taki szybki odcinek, yy, taki informujący o tym, że Poderosa jeden wbił jako pierwszy na świecie w Hero Zero tysięczny poziom. Tylko na zasadzie po to nagrywam ten odcinek.
I kochani, w związku z tym, że jutro są święta, bo dzisiaj jest dwudziestego trzeciego grudnia, gdy to nagrywam, to chciałbym wam życzyć wszystkim wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku, no i spędźcie ten czas z, wspólnie z rodziną. Nie siedźcie przed kompem, czy tam przed te telefonem, tylko siedźcie z rodziną, z najbliższymi wam osobami, bo to jest w świętach najważniejsze. I pamiętajcie, że poza grą też istnieje życie realne, także i nie, i nie zapominajcie o tym, że rodzina też jest yy, u was najważ najważniejszym priory priorytetem. Nawet, jesteście nawet jak jesteście dorośli, to, to też jest to ważne. Także kochani, trzymajcie się i dziękuję za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że się podoba, że tak, zostaw łapeczkę w górę, jeżeli nie, no to zostaw łapkę w dół. Wszystko jedno, tak w zasadzie mi to obojętne. Jeżeli, i jeżeli dobijecie dziesięć łapek w górę, za każde dziesięć łapek w górę prześlę wam piętnaście kodów, yy, kodów z kalendarza adwentowego. Co wy na to? Zrobimy taki układ, nie? Dobry deal, nie? Że za... Albo nie, za piętnaście łapek w górę, sorry. Od tej pory się liczy to. piętnaście łapek w górę to będzie piętnaście kodów. Wiadomo, im więcej będzie im więcej będzie łapek w górę, tym więcej kodów wam przyślę. Będzie to przy piątek na rzecz coś, nie? Także trzymajcie się, kochani. Wesołych świąt wam życzę. Szczęśliwego nowego roku. Powodzenia w dążeniu do waszych realizacji marzeń i tak dalej. Trzymajcie się i co? Cześć!